Cześć! W dzisiejszym nagraniu omówimy sobie dwie podstawowe prace w jodze. Pierwszą z nich jest mulabandha, drugą prawidłowe ustawienie stopy na macie. Mulabandha, czyli aktywacja mięśni głębokich dna miednicy. Są dwa sposoby, które mogą pomóc w aktywacji, może w zrozumieniu, jak pracować mięśniami głębokimi. Mięśnie głębokie znajdują się wewnątrz naszej miednicy, wyścielają jej dno. I pierwszym ze sposobów, jaki można zaktywować tą pracę, to zbliżanie trzech grup punktów. Pierwszą grupą punktów są kości kulszowe, czyli te dwie duże kości w pośladkach. Wyobrażamy sobie, że chcemy je do siebie przybliżyć. Powinno się wtedy pojawić takie delikatne uczucie ściągnięcia kości do siebie, ale uwaga, nie zaciskamy pośladków, ani zwieraczy pochwy i odbytu. Drugą grupą punktów są kolce biodrowe, które również chcemy zbliżyć do siebie, czyli wyobrażamy sobie, że ściągamy je do siebie. W ten sposób również aktywujemy mięsień głęboki, mięsień poprzeczny brzucha. I powinniśmy poczuć takie lekkie wessanie w okolicy pępka i takie uniesienie delikatne do góry. Kolejną, ostatnią grupą punktów, które chcemy do siebie zbliżyć, jest spojenie łonowe i kość krzyżowa, czyli ta kość z tyłu pleców, zaraz nad pośladkami. Wyobrażamy sobie, że zbliżamy do siebie te trzy grupy punktów, czyli kość kulszową, kolce biodrowe i kość krzyżową ze spojeniem łonowym. W tym momencie powinno się pojawić takie delikatne uczucie wessania w okolicy dołu brzucha, a także takiego uniesienia narządów wewnętrznych. Ale praca jest delikatna, czyli nie będzie powodowała tego, że tu się spinamy gdzieś w barkach, że czujemy dyskomfort w dole brzucha. To musi być takie napięcie mniej więcej na 50-60%, nie więcej. To jest jeden ze sposobów, jak można właśnie zacząć pracę z mięśniami głębokimi, jak można zrozumieć, gdzie one się znajdują i jak je aktywować. Drugim sposobem, który może też ułatwić w niektórych przypadkach pracę właśnie z mięśniami głębokimi, jest takie zupełne zaciśnięcie zwieracz odbytu, zwieraczy pochwy i pośladków, a także wessanie i mocne wciśnięcie pępka w kręgosłup. Kiedy to wykonamy, powinniśmy poczuć taki dosyć duży dyskomfort, takie zaciśnięcie, zwarcie, uniesienie jakby dołu brzucha do góry.
I teraz, będąc w tej pozycji, bardzo powoli zaczynamy rozluźniać jakby mięśnie pośladków, tak żeby nie były zwarte. Następnie zwieracz odbytu i zwieracz pochwy w przypadku kobiet. Następnie delikatnie rozluźniamy mięśnie brzucha w okolicy właśnie dna miednicy, czyli pod ten mięsień pod pępkiem. Być może dla osób, które mają problem ze zrozumieniem, jak zapracować mięśniami głębokimi, ten drugi sposób będzie w jakiś sposób pomocny i zrozumiały. Drugą pracą jest praca ze stopą. Prawidłowe ustawienie stopy następuje wtedy, kiedy rozłożymy równomiernie na stopach ciężar ciała w taki sposób, że jakby punktami podporowymi będzie nasada dużego palucha, nasada małego palucha, stopy i środek pięty. Czyli jakby najlepiej sobie stanąć na stopach, pobalansować, pobujać się w lewo, w prawo, w przód, wyczuć, jak te trzy punkty podporu działają i jak się ułożyć swoje ciało, aby rzeczywiście równomiernie ciężar między tymi trzema punktami został rozłożony. Kiedy już jakby łapiemy ułożenie tej stopy na macie, trzeba pamiętać o aktywacji odpowiednich mięśni, czyli ta stopa nie leży sobie bezwładnie, nie wciskamy jej, nie rozciapierzamy palcy, nie dogniatamy stopy, nie zaburzamy tych naturalnych łuków stóp, tylko wręcz przeciwnie, chcemy je aktywować, chcemy je akcentować i chcemy, aby ta stopa też pracowała, bo od niej idzie wydłużenie i bardzo często praca, która ułatwia wchodzenie i trwanie w pozycji. Jak zaktywować prawidłowo stopę? Dobrze jest wyobrazić sobie, że chcemy przybliżyć nasadę dużego palucha do pięty i nasadę małego palucha do pięty. Czyli jakby stopa chce się nieco skrócić, tak? Następnie wyobrażamy sobie, że przybliżamy do siebie nasadę dużego palucha i małego palucha stopy. I wtedy powinniśmy naszej stopie zauważyć, że raz, troszeczkę się skraca, czyli jakby troszkę ta nasada może wizualnie zbliżyć się do pięty. To jest taki bardzo minimalny, subtelny ruch. No i oczywiście, że tutaj nasady palców stóp na grzbietowej części stopy nieco się uniosą. Oczywiście jest to ruch jakby tutaj na górze stopy, nie odrywamy jakby stopy od maty, tak? Pracujemy bez unoszenia stopy. To musi być praca mięśni, a nie, że my oderwiemy stopę od maty i że coś tam się uniesie, tak? Taka praca właśnie wzmacnia naszą stopę, pomaga w prawidłowym ułożeniu kostki, kolana, a co za tym idzie również stawu biodrowego podczas praktyki. Mam nadzieję, że moje jakby tutaj uwagi były istotne, że coś wniosą do Waszej praktyki. W razie pytań kontakt na Facebooku albo telefonicznie. Także z mojej strony bardzo Wam dziękuję za uwagę. Namaste.